Dzisiaj w Nieczajnie szesnastego wyprawiamy dzieciakom, nie tylko dzieciakom, dzieciakom wyprawiamy Dzień Dziecka i jest to połączone razem z no, taką rodzinną imprezą dla całej rodziny. I duzi, i mali dzisiaj skorzystają z naszych przygotowanych atrakcji, jakie tu żeśmy przygotowali, a wszystko wspólnie robimy. Jak dotychczas ostatnio bardzo nam się ładnie udaje współpraca Sołtysa Rady Sołeckiej
I O S P.
O S P i Koła Gospodyń Wiejskich.
Tutaj z naszego ramienia O S P zabezpieczamy medycznie naszą małą imprezkę oraz, jak widać w tle, samochody naszej Ochotniczej Straży w Nieczajnie oraz y, zaprzyjaźnionej jednostki z Zielątkowa. Umilamy dzieciakom czas.
Jako K G W staramy się zapewnić pyszności, y, słodycze wypiekane przez nasze panie, które należą do Koła Gospodyń Wiejskich, za co serdecznie dziękujemy, za pomoc, za wsparcie, pyszne gofry, czego można spróbować. No i zachęcamy do, do zabawy wspólnej.